Witajcie serdecznie, kolejny króciutki newsik. Właśnie dzisiaj na naszym profilu facebookowym odpaliliśmy akcję BigYellowFoot Virtual Run. Szalenie prosta akcja polegająca na tym, żebyśmy 11 i 12 stycznia wyszli z domu, pobiegali na dowolnej trasie w dowolnym tempie oraz wspomogli zbiórkę. Tym razem już po raz piąty zbieramy pieniądze na 11-letnią Monię, która znajduje się w śpiączce w klinice Budzik. Cały proces wymaga rehabilitacji i oczywiście, jak się domyślacie, sporych kosztów. Szalenie prosta akcja, poczytajcie sobie szczegóły, które już są na naszym Facebooku. Wspomóżcie akcję na pomagasie.pl. I cóż, widzimy się 11 i 12 stycznia. Weźcie telefony, wyjdźcie pobiegać i pomóżcie Moni. Serdecznie zapraszamy. Zobaczcie sobie przy okazji wszystkie poprzednie filmiki, które podsumowują tą nietypową akcję. Strasznie prosta, strasznie skutecznie. Ważne, żebyście udostępnili i wzięli udział.